Witajcie! Dziś przedstawimy Wam sylwetki znanych Polaków czy celebrytów, którzy w którymś momencie kampanii zdecydowali się udzielić poparcia Karolowi Nawrockiemu. Zaczynamy! Marek Piekarczyk, wokalista, autor tekstów i osobowość telewizyjna. Znany z występów w zespole TSA, a ostatnio z roli jurora w The Voice of Poland. Artysta wszedł w skład komitetu wspierającego kandydaturę Karola Nawrockiego na prezydenta RP. Jan Tomaszewski. Jedna z osób, których nie trzeba przedstawiać, lecz dla porządku. Bramkarz, wybitny reprezentant Polski w piłce nożnej. Ostatnio głównie komentator sportowy, ale w swojej przeszłości ma starty do Sejmu z list PO oraz PiS. Z list PiSu właśnie dostał się do Sejmu w 2011 roku. W ostatnich wyborach bezskutecznie również z list PiSu ubiegał się o mandat senatora. Przed pierwszą turą wyborów w jednym z wywiadów przyznał, że swój głos zamierza oddać na Karola Nawrockiego. Dominika Chorosińska z mężem Michałem Chorosińskim. Tutaj chyba nie będzie zaskoczenia. Znana aktorka serialowa wraz z mężem, który dużą rozpoznawalność zyskał dzięki serialowi Lombard Życie pod zastaw, wzięli udział w marszu wspierającym Karola Nawrockiego. Pani Dominika to nie tylko aktorka, ale również m.in. działaczka samorządowa i polityczna, posłanka na Sejm 9 i 10 kadencji, a także minister kultury i dziedzictwa narodowego w rządzie PiSu. Sławomir Łosowski, polski muzyk i producent muzyczny. Lider, główny kompozytor i założyciel zespołu Akcenty, który przekształcił się w zespół Kombi. Obecnie artysta działa pod nazwą Kombi Łosowski. W listopadzie 2024 roku znalazł się w komitecie poparcia kandydata na urząd prezydenta RP Karola Nawrockiego. Ryszard Makowski, polski satyryk, piosenkarz, dziennikarz, członek kabaretu Otto. Od dłuższego czasu sympatyzuje z Prawem i Sprawiedliwością. Stale również komentuje aktualne wydarzenia polityczne na platformie X, nie kryjąc przy tym swoich sympatii politycznych. Artysta również znalazł się w komitecie poparcia kandydata na urząd RP Karola Nawrockiego. Paweł Kukiz. Muzyk, wokalista, lider zespołu Piersi. W wyborach prezydenckich 10 lat temu zmobilizował aż 3 miliony osób, które oddały na niego głos. Jego ugrupowanie było trzecią siłą w Sejmie. Obecnie jest posłem z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. Jan Martini, pianista, kompozytor i działacz Solidarności. Znajduje się również w komitecie poparcia Karola Nawrockiego.
Jan Pospieszalski. Polski muzyk, aranżer i kompozytor, dziennikarz i publicysta. Legenda telewizji polskiej, jako prowadzący Warto Rozmawiać, ale także jedna z legend polskiej muzyki. Podobnie jak większość z wymienionych znalazł się w Komitecie Poparcia Karola Nawrockiego, ale również podpisał apel z poparciem przed drugą turą wyborów, jednoznacznie wskazując właśnie swoje poparcie. Paweł Piekarczyk, artysta wykonujący poezję śpiewaną. Światopoglądowo związany z polską prawicą, m.in. ze środowiskami Gazety Polskiej, Radia Maryja oraz Telewizji Republika. Wszedł w skład komitetu wspierającego kandydaturę Karola Nawrockiego. Jan Pietrzak, satyryk, kabareciarz, aktor, piosenkarz i publicysta. Twórca kabaretu Hybrydy oraz kabaretu Pod Egidą. W latach 2016-2023 był stałym komentatorem wydarzeń społeczno-politycznych w Telewizji Polskiej. Od grudnia 2023 roku natomiast jest stałym komentatorem Telewizji Republika. Od dawna nie kryje się ze swoimi poglądami politycznymi. Duży rozgłos uzyskała jego wypowiedź na antenie Telewizji Republika, w której zaproponował, żeby migrantów przybyłych do Europy umieszczać w barakach dawnych obozów koncentracyjnych. Zofia Klepacka, windsurferka, mistrzyni i dwukrotna wicemistrzyni świata w olimpijskiej klasie RSX, brązowa medalistka Igrzysk Olimpijskich w Londynie, dziennikarka sportowa. Od lat dumnie głosi swoje prawicowe poglądy, mając niejako otwarty konflikt z popierającymi drugą stronę. Więc poparcie Karola Nawrockiego nie jest tutaj zaskoczeniem. Tomasz Adamek, polski pięściarz, były zawodowy mistrz świata IBF i IBO. Każdy chyba pamięta jego walkę z Witalijem Kliczką o Mistrzostwo Świata WBC. Pięściarz wybitny. Od lat mówi o swoich prawicowych poglądach. W wyborach w USA poparł Donalda Trumpa. U nas staje po stronie Karola Nawrockiego, fotografując się w jego koszulce. Tomasz Adamek również ma epizod polityczny. Z listy Solidarnej Polski bez powodzenia startował w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Marianna Schreiber. Aktywistka, influencerka i osobowość medialna. Była żona posła PiS Łukasza Schreibera. Choć na początku swojej kariery miała epizod, w którym dość mocno stała po lewej stronie sceny politycznej, była nawet gościem Kuby Wojewódzkiego, a także brała udział w Paradach Równości. W pewnym momencie obrała mocny kurs na prawo, krytykując na portalu X Rafała Trzaskowskiego przy każdej możliwej okazji, I jednocześnie niejako przyznając się do błędów w swoich poprzednich poglądach. Obecnie usilnie namawia do niegłosowania na Rafała Trzaskowskiego. Marta Kaczyńska, prawniczka, córka prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jest w komitecie poparcia Karola Nawrockiego. Halina Łobonarska, polska aktorka znana ostatnio z głównej roli w serialu Korona Królów. Od 1995 roku współpracuje z Radiem Maryja, a od 2003 z telewizją Trwam. Podobnie jak większość pozostałych wymienionych osób, jest w komitecie poparcia Karola Nawrockiego na prezydenta Polski. Ewa Dałkowska, aktorka teatralna, radiowa i filmowa. Znana m.in. z filmów jak Skazany na bluesa, Teściowie, Smoleńsk. Wspiera Prawo i Sprawiedliwość od 2001 roku. Znajdowała się m.in. w komitetach poparcia Lecha Kaczyńskiego i Jarosława Kaczyńskiego na prezydenta Polski. Obecnie jest w komitecie poparcia Karola Nawrockiego. Andrzej Mastalerz, aktor i reżyser. Znany głównie z ról drugoplanowych, choć aktor bardzo charakterystyczny, który brał udział w wielu filmach i serialach. I tutaj, podobnie jak poprzednicy, wszedł w skład komitetu wspierającego kandydaturę Karola Nawrockiego na prezydenta RP. Marek Citko, piłkarz występujący na pozycji pomocnika, dziesięciokrotny, o ile dobrze pamiętam, reprezentant Polski, samorządowiec. W 2024 roku nie udało mu się uzyskać mandatu do Sejmiku Województwa Podlaskiego. Jerzy Grunwald, wokalista, kompozytor, producent muzyczny. Wszedł w skład komitetu wspierającego kandydaturę Karola Nawrockiego na prezydenta RP. Podobnie jak poprzednik Marek Citko. Adam Macedoński, polski artysta, plastyk, poeta, działacz opozycji demokratycznej w okresie PRL, kawaler Orderu Orła Białego. Również poparł kandydaturę Karola Nawrockiego, będąc w jego komitecie wspierającym. To już wszystkie znane osoby, jakie dla Was przygotowałem. W kolejnej części to już wszystkie znane osoby, jakie dla Was przygotowałem. W kolejnym materiale wymienię osoby popierające Rafała Trzaskowskiego. Już teraz zapraszam i dziękuję bardzo. Do zobaczenia.